Państwa, teraz zaśpiewamy za chwilkę rotę, a później pójdziemy marszem pod konsulat rosyjski, Sienną, przez rynek główny, Floriańską, Basztową, Krowoderską i na plac Biskupi. A jak będziemy formować e, pochód, to będzie niespodzianka dla tych, którzy z głupawymi uśmieszkami przechodzą obok nas, żeby im coś przypomnieć. A te...
Ani jednego banera nie ma siedemnaście.
Weźcie Tuska do Berlina! Weźcie Tuska! Tu jest Polska! Nie Bruksela! Tu jest Polska! Nie Bruksela!
A, bo tu ulica.
No tutaj musicie w tej stronie
Tak, o. No to tu, tu stoimy. To nie, nie wychodzimy na ulicę, nie?
Proszę?
A my gdzie?
Dziękujemy wszyscy, co organizowaliśmy dzisiejsze, dzisiejszą demonstrację, manifestację w dniu upamiętniającym osiemdziesiątą piątą rocznicę napaści Związku Radzieckiego, czyli Rosji, od tyłu na Polskę, gdzie uzgodnili z przyjaciółmi swoimi Niemcami pakt Ribbentrop-Mołotow w sierpniu, a później go zatwierdzali we wrześniu. Tak to wyglądała ta przyjaźń, która trwa po dziś dzień. Nie dajmy się ogłupić, otumanić. Oni dalej chcą rządzić Europą, a później światem. Dlatego tak poniżają prawą stronę Polski, jak i prawą stronę w Europie, jak i prawą stronę w naszej ojczyźnie. Zawsze musimy o tym pamiętać, że ci ludobójcy spod znaku sierpa i młota, ludobójcy zamordowali na Wołyniu, jak i w Katyniu i w innych miejscach na nieludzkiej ziemi naszych tysiące, setki tysięcy bohaterów, naszych rodaków. Mordowali bezlitośnie, strzałem w tył głowy. Najpierw robiąc tak zwany, tak zwany węzeł katyński. To, co później komuniści z S B, ze Służby Bezpieczeństwa stosowali w stosunku do naszego księdza, księdza, który zawsze upominał się o Wołyń, księdza Tadeusza Isakowicza Zaleskiego. O nim też nie możemy zapomnieć. I tu pod tym konsulatem przypominamy tym zbrodniarzom ludobójcom spod znaku sierpa i młota Rosjanom. Wy nigdy tak samo, żeście nie, nie przeprosili i nie oddaliście zadośćuczynienia i odszkodowań za krzywdy i za kradzieże i za rozbój na polskich ziemiach i polskich obywatelach. Nigdy tego nie dokonaliście. Wręcz przeciwnie. Zawsze zdradziecko przy współpracy z Niemcami atakowaliście nasz naród, zniewalali i skrytobójczo mordowali. Ale niestety mieliście też tutaj zdrajców, popleczników. Jak Niemiec ma Tuska, to wyście mieli Bierutów, Cyrankiewiczów. Nie chcę tysiące ich wymieniać, bo tysiące, ale wiernych Polsce były i zawsze są miliony. Miliony, pamiętajcie o tym. Rosjanie, w dwudziestym roku przegraliście z jedyną armią na świecie polską. To było polskie wojsko młode, dopiero co po dwuletniej odzysk-, po dwuletnim odzyskaniu niepodległości. I tu się szczycę, że mój dziadek Zygmunt Majzik walczył wtedy z wami i wygrał.
Wygraliśmy dzięki takim żołnierzom niepodległościowym i oddanym matce ojczyźnie, bo oni tacy byli, ale później tak zrobiliście ludobójstwo w Katyniu. Właśnie między innymi dla tych wojskowych, mundurowych i policjantów, bo policjanci też walczyli w czterdziestym roku, też byli mordowani w Katyniu. I nie tylko. To wtedy zrobiliście Katyń i ci, którzy bronili się przed Niemcami na wschodniej granicy, mordowaliście w Katyniu strzałem w tył głowy. To wy zbrodniarze, ludobójcy rosyjscy. I pamiętajcie, wyście już na Polakach i polskiej armii nieraz połamali zęby, chociaż tych zajców żeście mieli, Targowice innych, Potockich i innych dziadów. Ale to są, jak powiedziałem, zaznaczyłem, to są jednostki uczciwych, prawych Polaków. Jest nas miliony. Dziękuję przede wszystkim Basi kurator, Basi Nowak. Dziękuję Markowi Michno, Klubowi Gazety Polskiej z Krakowa, Weronice, bo mamy wspaniałą młodzież. Popatrzcie się, młoda dziewczynka. Trzeba tak mówić dziewczynka. Młoda, bo już pełnoletnia. Młoda, ale patrzcie się, jak patriotyczna. Jak potrafi umiłować i kochać ojczyznę, widocznie rodzice. Rodzice przekazywali. I to jest, tak mi rodzice przekazywali i mój ojciec świętej pamięci, że Polska to jest matka. Nigdy nie wolno jej traktować jak macochy. To ją traktuje jak macochy, bo matka nas wszystkich, którzy tu żyjemy, mieszkamy, żywi. Żywi i wychowuje. Wychowuje nas patriotów, miłujący, miłujący matkę. Matkę ojczyznę. Bo najpierw kocha się matkę ojczyznę, później mamę i tatę. Pamiętajmy zawsze o tym. Za ojczyznę oddawaliśmy krew. Przepraszam chwileczkę. Proszę Państwa, jestem zabezpieczony, baterie siadają, więc jest drugi mikrofon, także damy radę. Dawaliśmy w dwudziestym roku, daliśmy i po wojnie, w czterdziestym piątym oczywiście nas oszukano, to wiemy, trzy razy tak, to też zdradzieckie właśnie wtedy Cyrankiewicze inni, wtedy Mikołajczyka z P S L-u, bo wtedy to był P S L. A pamiętajmy zawsze, ci z Z S L-u, czyli barwniki P Z P R-u, zawsze to jest najgorszy element, zawsze będą służyć obcym, zawsze będą obcym służyć i robią to, wykonują to zadanie. Dzieci resortowe, pamiętajcie, a dzieci resortowe U B ków, S B ków i P Z P R-owców, paręnaście milionów ich było w Polsce, oni nie zniknęli, a ich rodzice uczyli, że takich jak my, Dzieci żołnierzy wyklętych, dzieci żołnierzy Armii Polskiej walczących z komunistami i z Niemcami. Pamiętajcie, uczyli, że takich mają mordować. I oni to by chcieli robić. Dlatego nie możemy się bać. Zawsze z otwartą przyłbicą, prostym kręgosłupem. Mamy wstać i walczyć. I walczyć. Nigdy się zginać. Nigdy na kolanach. To nam mówił nasz święty, święty ojciec, nasz Jan Paweł drugi, nasz bohater, którego ci, właśnie Volksdeutsche, właśnie niejaki Tusk i jego poplecznicy potrafili opluwać, ale jak potrzebują autorytetu, posługiwać się, to wtedy bez ambicji, bez honoru to robią. To jest dopiero, to są dopiero kanalie. To są kanalie w ludzkim ciele. Bestie w ludzkim ciele. To macie rozumieć. Bestia i kanalia to są bestia i kanalia. To nigdy nie byli Polacy, tylko oni zawsze mieli wtłoczone we krwi i w mózgi swoje sumienia. Mieli wtłoczoną antypolskość. Nienawidzą nas Polaków. Nienawidzą ludzi, którzy przynieśli Polsce wolność, dzięki którym żerują, bo dzięki komu pojechali i wyjeżdżają na zachód. Jak za komuny nie mogli, chyba że podpisywali współpracę ze Służbą Bezpieczeństwa lub Urzędem Bezpieczeństwa. To kto im to wywalczył? Solidarność! Opozycja antykomunistyczna, niepodległościowa. I tak dziękują tej opozycji. A gdzie Tusk walczył w opozycji? Po stronie ruskiej i niemieckiej był. On pracował w Żaczku, w Gdańsku, którym zawiadywał człowiek ze Służby Bezpieczeństwa. To mówi zresztą wiarygodny człowiek. Prawie z mojego wieku też wtedy strajkowałem, ja tu dwudziestodwuletni chłopak strajkowałem w Elwudzie. To Andrzej Kołodziej, wtedy rok młodszy ode mnie, dwudziestojednoletni, bo ja byłem dwudziestodwuletni. On strajkował w Stoczni Komuny Paryskiej. I on mówił, widział, co robił Tusk. Żaden działacz. Robią sobie historię. Nie jednych takich mamy. Nigdy nie wolno kłamać. Mamy jednych bohaterów, którzy mówią prawdę i mają prawdziwą historię, żadną przyszywaną. I na tych opierajcie autorytety. Nie na pseudo, nie, nie na Bolkach. Nie na świętej pamięci Jurczykach, T W Święty, Bolek, Wałęsa i wiele takich innych. I tak samo tych, co tworzyli Czerwone Harcerstwo, a teraz prowadzą Gazetę Wyborczą. A kto tworzył Czerwone Harcerstwo? Świętej pamięci Kuroń i Adaś Michnik. To też pamiętajcie, co czytacie. Tego się w ogóle czytać nie, ma, nie da. Oprócz tego to gazetę przetworzył na Wyborczą, którą ukradł, to, to była gazeta Solidarności po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Za siedemset tysięcy dolarów dali Amerykanie, a oni to ukradli. I za to nikt ich nie ściga.
Robi się sztuczne prowokacje. Chcą chce się zniszczyć wszystkich, pamiętajcie, którzy mają serce polskie, mają uczciwość polską. Chce ich się celowo upokorzyć. Dlatego skandowaliśmy. I wy Ruscy maczacie tym palce, bo tu służy wam, bo z wami reset, to było widać. Podpisywali współpracę z V S B, z Federacją, Służbą Federacyjną, Służbą Rosyjską. Tak, oni podpisali z wami. A teraz Rybacew. Wypuszczacie go, jeszcze mu dali Tuskowie, dali twojemu człowiekowi Putinie. Dali mu dokumentację, gdzie wydają szpiegów, naszych ludzi, którzy byli szkoleni. To, to, to powinien być kryminał do końca życia. Kara śmierci na rynku w Warszawie i w Krakowie i w większych miastach. Bo za to powinna być kara śmierci. Za to. Tu oddaję głos. Jeszcze raz dziękuję wam wszystkim. Bo jakby nie wy, to by nas nie było, nie byłoby Polski. Nie byłoby wieców, manifestacji. Nie byłoby księży tak jak ksiądz Olszewski, bo nikt by go nie wsparł. Duchowo i, i go praktycznie, fizycznie wspieracie, modlitwą nie tylko, odwiedzając go pod więzieniem. Oddam teraz głos naszej ukochanej Basi Nowak.
Kochani, kończymy za chwilę naszą demonstrację. Wiele powiedzieliśmy przed konsulatem niemieckim, a chcemy zdążyć jeszcze do katedry na siedemnastą trzydzieści. Ja proponuję, żebyśmy stanęli teraz w postawie godnej, w postawie takiej, jakiej śpiewa się hymn polski. I zaśpiewajmy tu pod tą, pod tym konsulatem rosyjskim hymn polski, żeby usłyszeli o tym, że Polacy są dumnym narodem i że świetnie pamiętamy, co było siedemnastego września. Cios w plecy, jak zwykle, jak tchórze, przyszliście, mówiąc, że bronicie, żeby nas mordować. My to pamiętamy i nie zapomnimy. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc dzieła, szablą odbierzemy.
O
Marsz, marsz, Dąbrowski.
Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz, Dąbrowski, Z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężyć mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już ten ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno, pono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Pen, raz młotem, rosyjską hołotę, raz sierpem, raz młotem, rosyjską hołotę, raz sierpem, raz młotem, rosyjską hołotę.
Proszę Państwa, ostatnie chwile naszej manifestacji, ale ja sobie pozwolę na taką małe wspomnienie. Może czternaście, piętnaście, a może dwadzieścia lat temu przejeżdżałem przez taką małą miejscowość, która się nazywa Miednoje. Czy wam to coś mówi? Proszę Państwa, wstąpiłem do, na, na cmentarz polskich policjantów. Jest ich tam sześć i pół tysiąca grobów w lesie. To było lato, las, piękna pogoda, ptaszki śpiewały. Szedłem wzdłuż tej transzei, patrzyłem na nazwiska. I tak sobie pomyślałem. Oni zostali zabici tylko dlatego, że byli polskimi policjantami.
Za nic innego. Tylko dlatego, że byli polskimi policjantami. Cztery wywózki sowieckie Polaków, trzy w czterdziestym roku, w makabrycznych warunkach, w zimie, ostatnia dosłownie dwa tygodnie przed napaścią yy, niemiecką na Związek Sowiecki. Kilkaset tysięcy wywiezionych w sposób przemyślany. Wywożono ludzi, którzy byli osadnikami, którzy byli rodzinami policjantów, żołnierzy i innych. Za co wywożono? Za to, że byli Polakami, za nic innego. I dzisiaj, jak szliśmy tymi ulicami, w wielu miejscach szli ludzie starsi, młodsi, pokazywali nam takie różne gesty, wskazując na głowę tu i ówdzie. Oni sobie nie zdają sprawy, że ten świat jest bardzo kruchy. Pokój jest bardzo kruchy. I to, co oni dzisiaj mają i zdobyli, to wcale nie oznacza, że będą mieli jutro i pojutrze. Że nie spotka ich los taki straszny, jak ich poprzedników, jak ich, prawda, krewnych, dziadów, ojców i tak dalej. Dlatego taka manifestacja jak nasza jest nie tylko przypomnieniem tych strasznych dni, które mogą się wrócić, ale jest także uświadomieniem, żebyśmy byli razem, żebyśmy nie sprzedawali niepodległości, a właściwie nie oddawali jej za darmo, bo część społeczeństwa, szczególnie ta młodsza, oddaje tą niepodległość za darmo, nie zdając sobie sprawy, że jak ta niepodległość się skończy, to zostaną niewolnikami, nikim innym, tylko niewolnikami. Dziękuję Państwu, że przyszliście na manifestację. Dziękuję pań, panom i paniom, bo też są policjantom, za to, że
Dziękujemy policjantom!
towarzyszyli nam, chronili nas, bo być może byłyby i właśnie ze strony takich niezbyt kumatych ludzi bylibyśmy w inny sposób traktowani. Jeszcze raz dziękuję wszystkim i Zgromadzenie Obywatelskie uważam za rozwiązane.
I jeszcze tylko na koniec apeluję do przyjaciół policjantów, bo mój dziadek był policjantem, zamordowany właśnie leży w Miednoje, strzałem w tył głowy.
Dziękujemy.
Apeluję, abyście zawsze byli z własną ojczyzną i z rodakami Polakami. Życzę wam powodzenia i zawsze bądźcie z nami i z Polską. Dziękuję.
Polska murem za mundurem! Polska murem za mundurem!
Za mundurem! Polska murem za mundurem! Polska murem za mundurem!
Dziękujemy policjantom.